Tu się będzie trochę szej. Jed popłyje z tym i serca w tej wolności ze Patrzcie ci śmiało, na jej boskie ciało, gdzie szczęka opada na raz. Poczuł sobie wojownika moc I do tańca porwi, wreszcie ją anioły śpią. Ło, wow, dziś ścieżzały sobie winolej, więc na duszy będzie trochę dzej, jak popłynie z głębi serca śpiew Tej wolności zep! Tej wolności zep. Jest to będzie z Bario Pana noc, poczy sobie bojownik. Porwi wreszcie ją, Gdy anioły śpią, Ło, ci sieżały sobie bilolej, więc za tu się będzie trochę dzej. Jest po jestem i serca śpię w tej wolności ze Patrzy dziś śmiało, na jej boskie ciało, gdy szczęka opada na raz O obok ciebie przechodzą trenice, jak dzisiaj krzyczy te masz blas. Czasem te terminy, zasadzki miny. Koniec tygodnia, tuż tuż. A później wyrywasz i później wyrywasz, do tańca sypie się kurz. Jest to będzie zwariowana na noc. Poczuć bo sobie boją i moc I do tańca porwi wreszcie ją. Dianioły śpią. o, wow, dziś jeżały sobie bilolej. Nie za się będzie, trochę Nie Nie pomyjnie z kremli. Serca śpiew tej wolności ze. To co popłaca, człowieka zbogaca, gdy ty dzieje sobota, cieba. Czy tańczy, śpiewa, ten później oblewa, ula niemu trzeba wino rać. Ty pozna przyczynę, dziewczyna pra przyczynę, ty jej tunda leży się bać. Dacie terminy, zasadzki winy. Koniec tygodnia, tuż tuż, będzie zwariowa na noc. Chodź sobie wojownika moc i do tańca porwi wreszcie ją, gdy anioły śpią. Ło, wow, dziś nie żałuj sobie winolej, jest na duszy będzie trochę lej, Jak popłynie z głębi serca śpiew, tej wolności zep, tej wolności zep. Jest to będzie z na noc, poczy sobie bojownika moc i do... Ja Porwi, wreszcie ją, gdzie anioły śpią. Ło! dziś się sobie, bilolej. za tu się będzie trochę dziś, jed popłyje z ciemni serca śpiej wolności ze Wam się miało na jej boskie ciało, Dzisiaj księżyce masz blask Cacie terminy, zasadzki miny. Koniec tygodnia, tuż tuż a później by i później by do tańca sypie się kurz. Jest to będzie zwariowana na noc. Poczuć bo sobie boją i i do tańca porwi wreszcie ją anioły śpią, Ło, dziś się sobie